Przyjemnego sadzenia lasu i zabawy.
Zachowujecie odległość, oczywiście dobrze depczecie te sadzonki.
Zwykle przynajmniej raz w roku robimy jakieś takie spotkanie większe, integracyjne dla pracowników. Różne mieliśmy pomysły do tej pory. W tym roku zdecydowaliśmy się połączyć po prostu to z też dobrą zabawą, dotlenić trochę naszych pracowników i spędzić miło, fajnie razem czas.
Zdecydowanie fajny pomysł i pod kątem integracji, i pod kątem tego, że dla nas, dla mieszczuchów jest to zupełnie nowy obszar. No i fajnie zrobić coś pożytecznego po prostu. No myślę, że obrazek za mną jest najlepszym na to dowodem.
Bardzo dobrze na świeżym powietrzu, ile można siedzieć w biurze. Biorąc pod uwagę, że jest to też jednak integracja, to nie mogę się doczekać pozostałych rozrywek. Atmosfera jest bardzo dobra, bardzo dobrze się wszyscy dogadujemy. Fajnie zobaczyć ludzi w innym środowisku niż w biurze. No myślę, że zdecydowanie ma to dobry wpływ na to, jak widzi się takiego drugiego współpracownika. Dobrze zbudowany zespół to zespół, gdzie ma się zaufanie do współpracowników. Chcą wspólnie coś razem osiągnąć, że jest to grupa ludzi, których łączy jakiś wspólny cel, więc o wiele łatwiej się współpracuje w takiej grupie.
Jesteśmy zaproszeni po to, żeby uczestniczyć w bardzo fajnej akcji i szczerze mówiąc bardzo dobrze nam się spędza czas od samego rana. Jesteśmy <laughs> w pełni sił i pełni humoru.
Miło jakby spotkać się w trochę innym otoczeniu. Świetna zabawa, atrakcyjna lokalizacja, piękna pogoda, wspaniale.
Zaangażowanie oceniam na dobrze, bardzo dobrze, 2 z plusem, tak? <laughs> Oczywiście, że zaangażowanie jest duże, wygląda to naprawdę fajnie. Dbałość o las to dalekosiężne spostrzeżenie. Każda forma kontaktu z przyrodą jest czymś dobrym. Z każdego spaceru, z każdej przygody można coś wynieść i myślę, że grupa tutaj z Arche, oprócz tego, że trochę potu wylali, to myślę, że wyniesie jeszcze jakieś pozytywne emocje.
Co Cię najbardziej motywuje do pracy w Arche?
Wydaje mi się, że najbardziej osoby, z którymi mam okazję współpracować i to, co wykonuję, czyli lubię to, co robię, dobrze się w tym czuję i to jest chyba moją największą motywacją.
To przede wszystkim możliwość kreacji, to jest bardzo otwarta praca, taka możliwość dania czegoś od siebie. Każde zdanie, każda opinia jest brana pod uwagę, każdy pomysł jest rozważany, więc myślę, że dla mnie to jest najważniejsze, że jesteśmy zauważani i nasze pomysły też takie są.
Bo jest wspaniała atmosfera i zawsze z każdym problemem można iść i zawsze się uzyska potrzebne informacje i pomoc.
I naprawdę jestem zaskoczona, jak bardzo można być zżytym też między sobą. Jednak to jest bardzo ważne, te relacje międzyludzkie, ale też takie duże doświadczenie, które firma daje, tak? Jakieś wyjazdy, właśnie takie integracje poprzez różne zabawy, super.
Mi się bardzo dobrze pracuje w Arche, pracuję 19 lat, cały czas się rozwijam, więc jest mi naprawdę dobrze.
Jestem tutaj dopiero nieco ponad 3 miesięcy, ale od samego początku spotkałem się z mega życzliwością, mega wsparciem. Zostałem życzliwie przyjęty w firmie, czuję się tu bardzo dobrze. Dla mnie osoba oczywiście naszego szefa jest tutaj budująca. To jest człowiek, który po prostu jest chodzącym altruistą. Chwalę się tym wszystkim, że pracuję w takiej instytucji, naprawdę mega polecam.
Pierwsze miejsce, drużyna 12!